Niektórzy mówią, że to błąd pozwalać psu spać w swoim łóżku. Inni uważają, że to najczystszy wyraz miłości i zaufania. Ale co jeśli kryje się za tym coś więcej niż tylko wygoda? Co jeśli nauka mogłaby wyjaśnić, dlaczego wasz pies wtula się w was każdej nocy? W tym filmie odkryjemy fascynujące powody, zarówno instynktowne, jak i emocjonalne, które kryją się za tym zachowaniem. Niektóre mogą was zaskoczyć, a jeden w szczególności może na zawsze zmienić wasze spojrzenie na więź z waszym psem. Zostańcie z nami do końca, ponieważ ostatnie odkrycie jest poparte naukowo i może całkowicie odmienić wasze myślenie o waszym czworonożnym przyjacielu. Niczym odkrycie Ameryki przez Kolumba. Zanim jednak zagłębimy się w temat, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Wasze wsparcie pomaga nam w dalszym dostarczaniu wam najlepszych treści o niesamowitym świecie psów. A teraz odkryjemy prawdziwy powód, dlaczego psy tak uwielbiają spać obok swoich właścicieli. Psy kochają swoich ludzi nad życie i nic tak dobitnie nie mówi kocham cię, jak decyzja o spaniu u twego boku. W psim świecie bliskość fizyczna jest silnym sposobem budowania więzi, to ich sposób na przytulanie i potwierdzenie głębokiej więzi, jaką z tobą czują. Kiedy wasz pies się do was przytula, nie szuka jedynie ciepła. Wzmacnia on więzi emocjonalne, które czynią was częścią jego rodziny. Badania pokazują, że spanie obok ukochanej osoby, czy to człowieka, czy psa, może sprzyjać wydzielaniu oksytocyny, hormonu miłości. Ten hormon pogłębia więź i tworzy poczucie spokoju i bezpieczeństwa, niczym kubek gorącej czekolady w jesienny wieczór. Zwracają uwagę na bicie twojego serca i twój oddech i synchronizują się z twoim rytmem, co je uspokaja. Więc kiedy twój pies przytula się do ciebie, wysyła jasny komunikat. Jesteś moim bezpiecznym miejscem. Jak taki ciepły kącik, przytulne i bezpieczne miejsce. Twój pies szaleje za twoim zapachem. Tak, nawet jeśli myślisz, że nie pachniesz akurat jak fiołek z ogrodu babci. Ale za tym kryje się nauka. Psy mają do 300 milionów receptorów węchowych, w porównaniu z naszymi marnymi 5 milionami. Ich węch jest więc niesamowicie silny. Twój unikalny zapach działa jak emocjonalna kotwica, która natychmiast zapewnia je, że znajdują się w znajomym, bezpiecznym środowisku. Dlatego wtulają nos w twoją poduszkę albo tulą się do ciebie. To ich sposób na czerpanie pocieszenia z twojego zapachu.
Badania naukowe wykazały, że poziom stresu u psa znacząco spada, kiedy czuje zapach swojego właściciela. Działa to kojąco i spowalnia bicie serca. Spanie obok ciebie maksymalizuje ten efekt i pomaga im poczuć się w pełni komfortowo, jak u mamy za piecem. W głębi serca psy wciąż są zwierzętami stadnymi, ukształtowanymi przez tysiąclecia ewolucji. Na wolności członkowie stada śpią blisko siebie, aby zapewnić sobie wzajemną ochronę i wsparcie, niczym bohaterowie w pustyni i w puszczy. Wasze łóżko jest dla nich współczesnym odpowiednikiem jaskini, bezpiecznym i ciepłym miejscem, gdzie umacniają się więzi zaufania i hierarchia. Zupełnie jak w rodzinie u cioci na imieninach. Śpiąc z tobą, twój pies nie tylko szuka bliskości i bezpieczeństwa, instynktownie kieruje się swoją naturą psa stadnego, potwierdzając tym samym, że jesteś jego przewodnikiem, opiekunem, jego alfą i omegą. Badania nad zachowaniem psów potwierdzają, że psy naturalnie szukają bliskości z tymi, którym najbardziej ufają, a nic tak dobitnie nie świadczy o zaufaniu, jak decyzja o spaniu tuż obok. Powiedzmy sobie szczerze, twoje łóżko jest o wiele wygodniejsze niż posłanie dla psa na podłodze, a twój pies doskonale o tym wie, ale nie chodzi tylko o luksus. Psy instynktownie lgną do ciepła, a ciepło twojego ciała czyni cię idealnym grzejnikiem, szczególnie w chłodne noce. Badania pokazują, że ssaki, w tym psy, lepiej śpią, gdy czują fizyczny komfort. Poza ciepłem, wasze łóżko niesie ze sobą znajomą mieszankę zapachów. Wasz zapach, który wzmacnia poczucie bezpieczeństwa i domowego ogniska. To prawdziwa strefa relaksu, niczym ulubiony kącik w waszej ulubionej kawiarni. Twój pies nie chce tylko spać blisko ciebie, on czuje taką potrzebę. W naturze zwierzęta stadne polegają na sobie nawzajem dla bezpieczeństwa, a psy domowe wciąż noszą w sobie ten instynkt. Spanie obok ciebie daje im poczucie bezpieczeństwa przed zagrożeniami. Ale to nie jest jednostronne. One również cię chronią. Niezależnie od wielkości, psy mają naturalny instynkt chronienia swoich bliskich, a przebywanie blisko ciebie pozwala im być czujnym na potencjalne zagrożenia. Badania pokazują, że psy nawet podczas snu mają wyostrzoną zdolność do wykrywania dźwięków i ruchów. Psy z natury są ostrożne, gdzie i z kim śpią. Decyzja o spaniu obok ciebie to wielka sprawa. To znaczy, że ufają ci bezgranicznie. Podczas snu psy są najbardziej bezbronne. Jeśli więc twój pies przytula się do ciebie, a jeszcze lepiej śpi na grzbiecie z brzuszkiem do góry, to ostateczny dowód na to, że czuje się przy tobie dobrze i bezpiecznie i że cię kocha. Dla niektórych psów wasze łóżko to nie tylko wygodne miejsce do spania, to część ich terytorium.
Niektóre rasy, zwłaszcza te z silnie rozwiniętym instynktem obronnym, mogą postrzegać spanie z tobą jako sposób na pilnowanie swojego terytorium i odpieranie potencjalnych zagrożeń. Jeśli wasz pies jest z natury lękliwy, spanie z wami w łóżku może być dla niego najlepszym sposobem na radzenie sobie ze stresem. Badania pokazują, że psy, podobnie jak ludzie, odczuwają spadek poziomu kortyzolu, hormonu stresu, kiedy przebywają blisko kogoś, komu ufają. Twoja obecność działa jak emocjonalna przystań, pomagając im czuć się bezpiecznie i zrelaksowanie. Dotyczy to zwłaszcza psów, które łatwo się płoszą lub reagują na nagłe dźwięki. Spanie obok ciebie daje im poczucie przewidywalności i bezpieczeństwa, niczym kubek gorącej czekolady w jesienny wieczór. Psy z lękiem separacyjnym nie chcą po prostu być blisko ciebie. One czują, że muszą. Jeśli twój pies nie znosi zostawać sam w ciągu dnia, czas snu staje się dla niego złotą okazją, by być blisko ciebie jak cień. Śpiąc obok ciebie, upewniają się, że nagle nie znikniesz. Psy uwielbiają rutynę, a kiedy już przyzwyczają się do spania w twoim łóżku, stanie się to ich naturalnym wyborem. Na wolności przewidywalność zwiększa szanse na przetrwanie i psy domowe wciąż noszą w sobie ten instynkt. Dla nich wasze łóżko to nie tylko miejsce do spania, to rytuał bezpieczeństwa i bliskości. Psy mają wręcz nadprzyrodzoną zdolność wyczuwania zmian u swoich właścicieli. Badania pokazują, że potrafią wyczuć wahania hormonalne, poziom stresu, a nawet niektóre choroby na długo, zanim my sami zorientujemy się, że coś jest nie tak. Jeśli spodziewasz się dziecka, twój pies może stać się bardziej przywiązany i opiekuńczy, ponieważ wyczuwa zmiany w twojej chemii ciała. Jeśli więc twój pies nagle nie odstępuje cię na krok, być może jest twoim osobistym aniołem stróżem i opiekunem zdrowia. Teraz już wiecie, dlaczego wasz pies tak uwielbia spać w waszym łóżku. Chodzi o zaufanie, miłość i instynkt. Ale ich zachowanie przed snem na tym się nie kończy. Zauważyliście kiedyś, jak wasz pies kręci się w kółko, zanim się położy? Może się to wydawać zwykłym nawykiem, ale kryje się za tym fascynujący powód, taki, który jest głęboko zakorzeniony w jego instynktach. Nie przegapisz naszego kolejnego filmu. Dlaczego twój pies kręci się w kółko przed położeniem się spać? Nigdy więcej nie spojrzysz na to zachowanie tak samo.